Od razu do bitwy. Jak dysponujemy taką przewagą, to możemy ich zaatakować. Przewagą sile ognia, może tak. No powiem szczerze, spodziewałbym się po Tybocie czegoś innego, a w tym momencie to jest raczej taki pseudo, tak bym powiedział. Ale to ma wyglądać tylko tak, że on się będzie bronił tylko przede mną. To też tak z grubsza bez sensu. Kolejne jednostki bota. Ogrodnicy powoli się przesuwają, tak jak widzicie.